Cześć kochani, właśnie wracam sobie z cmentarza i naszła mnie taka myśl, bo wiadomo jak to jest na cmentarzu, smutek, tym bardziej jak się pożegnało niedawno jakieś osoby bliskie, tak jak ja pożegnałem mamę na końcu tamtego roku. I teraz tak sobie stoję właśnie, też byłem na mszy i smuci mnie to strasznie, kochani, jak ludzie, myślę, że bezwiednie powtarzają słowa utartej mszy, nie wiedząc w ogóle dlaczego i akurat dzisiaj, w taki dzień jesteśmy na cmentarzach. Nie wiedzą dlaczego na przykład Wielkanoc jest tego dnia, albo Boże Narodzenie wypada tego dnia. I tak bezwiednie, jak te dzieci, jak te baranki stoją i tylko powtarzają te wszystkie regułki, kochani. I tak chciałem was troszeczkę uświadomić w tym temacie, może, może wam się to przyda, bo to jest już takie no, praktyczne używanie astrologii na co dzień. Ale o czym mowa, kochani? Zobaczcie, dlaczego akurat dzisiaj mamy Wszystkich Świętych. Całe, że tak powiem, nasza, nasze połączenie z Bogiem jest oparte o układ słoneczny i, i praca Słońca i Księżyca przede wszystkim, ale też innych planet i obiektów jest dla nas swego rodzaju, kochani, jest swego rodzaju systemem, który możemy zauważać i który powinniśmy wspierać, żeby, żeby nasze życie też było pełne. I zobaczcie, tak jak dzisiaj mamy pierwszego listopada, dlaczego akurat dzisiaj jest Dzień Święty Wszystkich Świętych? Ponieważ, kochani, dzisiaj jesteśmy na pograniczu dwóch, e, dwóch gwiazdozbiorów, już patrząc z astrologii wedyjskiej, kochani, już teraz nie będę mówił, że opierając się na astrologii zachodniej do niczego, że tak powiem, do żadnych wniosków e, duchowych nie dojdziecie, to już nawet nie chcę o tym mówić. Chcę tylko powiedzieć, że jest taka część gwiazdozbioru, e, która jest gwiazdozbioru wagi, która łączy się ze Skorpionem e, i jest to lupus, kochani, jest to ciemność, jest to śmierć, jest to czas, e, w którym Słońce ma bardzo mało mocy, jest to czas, w którym Słońce, bo wiecie, kochani, jak to jest, są, jest równonoc, mamy równonoc w marcu i równonoc we wrześniu. Oczywiście to jest oczywiście troszeczkę sfałszowane i przesunięte są daty, ale coś takiego jak równonoc występuje w, w energii i w, w cyklu Słońca, więc jak mamy tą równonoc, która znajduje się w marcu, przypuśćmy, chociaż ona tak naprawdę znajduje się w kwietniu i w październiku, ale niech będzie, że w marcu i w, we wrześniu, to mamy jeszcze takie dni, kiedy mamy przesilenia, kochani. Jest to przesilenie ziem, zimowe, czyli ono jest w grudniu, wtedy kiedy mamy wielka, kiedy mamy Boże Narodzenie. No i mamy jeszcze przesilenie, które znajduje się, kochani, w, W czerwcu, wtedy mamy noc Kupały. No i Wielkanoc to jest ta równonoc tutaj wiosenna. No i mamy, kochani, jeszcze teraz jesteśmy blisko tej równonocy jesiennej, tak, która była we wrześniu. No i co wtedy się dzieje? W równonoc jesienną już mrok zaczyna panować nad słońcem, więc zaczynamy schodzić w dół, schodzić w dół, kochani. Gdzie apogeum tego zejścia w dół będzie grudzień i wtedy słońce znowu odbije się od tej dolnej paraboli i zacznie wędrować sobie do góry na północ. I my powinniśmy, żeby znać te święta i wiedzieć, na czym to wszystko polega, musimy wiedzieć o tym ruchu tego słońca po ekliptyce, jak ono się porusza, bo teraz, jeżeli sami sobie zauważycie, że teraz w czasie, kiedy słońce jest słabsze i mamy ten dzień krótszy, to nawet nasza energia jest osłabiona, jest jesień i tak dalej, bardziej wolimy wygrzewać się gdzieś pod kocykiem z jakimś dobrą herbatką, niż biegać po, na zewnątrz i załatwiać różne sprawy. Też aura jest niesprzyjająca ku temu, więc ten czas teraz, kochani, to jest okres zastanowienia się, tak, zaduszek. To jest okres tego, kiedy my powinniśmy zobaczyć, nad, przyjrzeć się nad naszymi ciemnymi sprawami, nad tymi sprawami, które zbliżają nas do szeroko pojętej śmierci. Czy to jest śmierć mentalna, czy to jest śmierć naszego ciała poprzez jakieś nawyki, używki, nie wiem, czy to jest śmierć nasza duchowa, kiedy my oddalamy się od, od tego planu Stwórcy i chcemy iść własną, myślimy, że najlepszą drogą. Więc to jest ten okres, kochani, i na to powinniśmy go spożytkować. A kłócenie się, kochani, o nazwę, czy to jest Halloween, czy to jest dziady i tak dalej, nie ma tu najmniejszego znaczenia. Tak naprawdę chodzi o, chodzi o to, że jest to słońce, znajduje się w tym gwiazdozbiorze, który je po prostu osłabia bardzo mocno i który i my tak samo jesteśmy teraz osłabieni, więc powinniśmy wyciągnąć z tego jak najlepsze wnioski, by piąć się, kochani, do góry. Z tą myślą Wam zostawiam. Kochani, studiujcie niebo, bo tam zapisane są wszystkie nasze tajemnice. Zdrówka, kochani, i życzę Wam wspaniałego dnia. Pa!